Zabawna ta gazetka, co? Jestem osłem, co się zowie, piję wódkę na budowie. Wierszyk śmieszny, ale sprawa aż nadto poważna. Sprawa tragiczna. Spójrz na tę dziewczynkę. Spójrzcie na te dzieci. To dzieci alkoholików, dzieci kaleki, dzieci cierpiące za winy nie swoje, lecz rodziców pijaków. Czy chcesz skazać swe dziecko na kalectwo, epilepsję, na niedorozwój umysłowy? Alkohol to wróg społeczeństwa. Alkohol niszczy człowieka, jego organizm i jego wolę. Poradnie przeciwalkoholowe pomagają w zwalczeniu tego straszliwego nałogu. Tu dziesiątki ludzi odzyskują zdrowie, otrzymują porady, niezbędne lekarstwa. Rozpijany społeczeństwo rządy przedwojenne, alkohol był w rękach okupanta hitlerowskiego narzędziem wyniszczenia narodu. Dziś alkohol to broń w rękach wroga klasowego. Rozbija życie rodzinne, osłabia wydajność pracy, powoduje wypadki. Walka z pijaństwem to obowiązek społeczny.